Dobry wieczór, dzień dobry, witam Państwa bardzo gorąco i serdecznie w Telezakątku. Ja nazywam się Parot, a po drugiej stronie mikrofonu wraz ze mną CWJ.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry. Kanał, jak sama nazwa wskazuje, jest poświęcony teleturniejom wszelakim, nie tylko polskim. Chcemy pokazać i opowiedzieć historie, które są z nimi związane. Także dotyczy to teleturniejów zagranicznych i opartych na nich formatów, których jest ogrom. Naprawdę jest ogrom ich.
Kanał będzie podzielony, jak już wcześniej powiedzieliśmy, na sekcję polską, sekcję zagraniczną i tak zwaną ogólną o formatach, tak abyście zdobyli choć trochę wiedzy, skąd dany teleturniej pochodzi, na czym się on opiera i tak dalej, i tak dalej.
I zgodnie z tym, co powiedzieliśmy, będą 3 filmy w tygodniu. Nieregularnie, ale będą. Od następnego tygodnia na Facebooku będę, jako oczywiście autor strony, kierował również linki do filmów z tego kanału. Prosimy bardzo wszystkich o udostępnianie filmu u siebie na tablicy facebookowej, zasubskrybowaniu kanału i obserwowaniu go za pomocą dzwoneczka umieszczonego obok przycisku subskrybuj.
Liczymy na to, że czas spędzony z nami będzie jak najmilszy. Tak więc do zobaczenia już wkrótce.
Do zobaczenia i jeszcze raz zapraszamy na kanał.